Cześć, witajcie, z tej strony Kuba i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj zagramy sobie w Squad Busters. Jak nie wiecie, to już wyszła, e, wyszedł Squad Busters globalnie. Możecie z-, w niego zagrać. Powiem wam, że mega fajna to jest gra. No, y, czekajcie, pamiętajcie, aby wpadać na moją grupę. Jak się to mówi? Grupa Kod Panda, Kod Panda, Kod Panda, najlepszy kod, kod. Tutaj wyświetla wam się teraz kod Q R, którego możecie zeskanować. Pamiętajcie, aby go zeskanować, jeżeli chcecie do mnie dołączyć na grupę. Yy, Jakby coś, te grupy trzeba trochę tworzyć. Może ukradniemy sobie siódmy level. Dobra, to zagramy sobie gierkę. Wpadajcie też na kanał Kuba i Max. Tam będą wlatywały piosenki. Pamiętajcie o tym. Bierzemy sobie go, jak nie wiecie, to jest najlepsza z tych postaci. Mamy akurat fajny tryb. Squad Buster. Y, y, a pomóżcie mi y, dobić, jak się to mówi, y, pięćdziesiąt subów, to będę mógł live odpalać. Tak po dwie godziny z Brawl Stars lub cztery godziny będziemy siedzieć, to zależy, jaki będzie dzień. Ale będę mega robić openingi na live'ach.
Nine players remaining.
Squad Busters to chyba najlepszy, yy, trochę słabsza od Brawl Stars.
Eight players remaining.
A i Fabian mnie pytał, czy będę kiedyś jeszcze, je, czy będę jeździć do Żelaznej czasami. Mamo. I mu nic nie powiedziałem, bo nie wiem, co nie?
Two minutes.
Moi zostali pokonani. Dobra, darmowa skrzynka. Nie dobra, to medyka do... Małem, miałem farta, że wziąłem. Nie, nie.
Final stretch. Gem mine open.
O nie, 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 o nie.
Barbarian King! thirty seconds left. Six players remaining. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Finish. Fifth place. Nicely done.
Dobra, piąte miejsce, widzowie.
Common.
Dobra. Dobra, do kurczaka. Czekajcie. Tutaj Q R.
I pamiętajcie, aby wpadać wiesz, co mówi do mnie. Aktualności, dobra. I tam w sklepie coś jest fajnego. I pamiętajcie, że za te, y, y, za tą ja będziecie mieli podkręcane dropy i będziecie mogli więcej gierek zagrać. Za, za te rzeczy. Ale pamiętajcie o kodach Merezek albo Panda. Mm.
Medic.
A, a jak dzisiaj byliśmy w parku, to Tobias ciągle chciał za dzie- dziewczynami latać. Że mówił, abym grałem w Squad Busters za ławką, na której siedziały dziewczyny. Kod Panda daje podkręcane dropy albo nie.
Barbarian. Nine players remaining.
Bo wiesz co, y, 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 mama kolegów mówi, że, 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 y, jak, jak powiedziała, że Fabian nie będzie mógł żadnej gry zainstalować, tylko będzie mógł grać jak on, y, oni pojadą, to od razu pobiegnął już y, tam do taty, bo on chciał zainstalować Squad Buster.
Kod panda daje podkręcane dropy.
Seven players remaining. Final stretch. Dynamite. Gem mine open. Six players remaining. Busted. Sixth place. Good game. Archer Queen. Common.
Dobra, zwykła skrzynia, widzowie.
Goblin.
Mm, e, I pamiętajcie, że, że jak e, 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 skanujecie ten kod Q R, to do niego potrzebujecie mieć aplikację i pamiętajcie, że jak wbijecie, to jak będę aktywny, to zagram z wami parę gierek. I pamiętajcie, aby zmienić region na polski, jakby coś polski jest na samym dole. I co? Zobaczę coś w sklepie, może coś kupię. Um, coś jest tu? Nie, nie. Dobra, zobacz, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!